Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto nie wchodzi do owczarni przez bramę, ale wdziera się inną drogą, ten jest złodziejem i rozbójnikiem. Kto jednak wchodzi przez bramę, ten jest pasterzem owiec. Temu otwiera odźwierny, a owce słuchają jego głosu. Woła on swoje owce po imieniu i wyprowadza je. A kiedy wszystkie wyprowadzi, staje na ich czele. Owce zaś postępują za nim, ponieważ głos jego znają. Natomiast za obcym nie pójdą, lecz będą uciekać od niego, bo nie znają głosu obcych. Tę przypowieść opowiedział im Jezus, lecz oni nie pojęli znaczenia tego, co im mówił. Powtórnie więc powiedział do nich Jezus: Zaprawdę powiadam wam, ja jestem bramą owiec. Wszyscy, którzy przyszli przede mną, są złodziejami i rozbójnikami, a nie posłuchały ich owce. Ja jestem bramą. Jeśli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. Wejdzie i wyjdzie i znajdzie pastwisko. Złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać, niszczyć. Ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości. Moi drodzy, dzisiaj jesteśmy w niedzieli tak zwanego Dobrego Pasterza. I ta niedziela Dobrego Pasterza w pewnym momencie nas uspokaja, ale także powoduje, że my się gubimy. Dlaczego? Ponieważ zwalniamy się od odpowiedzialności i myślimy, że głównym bohaterem jest tylko Jezus Chrystus, dobry pasterz. Nie ulega wątpliwości, że tak jest. Ale wcale to nie oznacza, że to my mamy być taką bezładną masą. Co prawda jest jeszcze jeden problem, z którym musimy się uwikłać, ponieważ w naszej, w naszym pojmowaniu owiec i stada owiec, no nie ulega wątpliwości, że owce nie należą do najmądrzejszych zwierzątek. I my sobie myślimy, że my też tacy jesteśmy. Ale przypowieść o dobrym pasterzu jest przypowieścią, która w żadnym momencie nie zwalnia nas z odpowiedzialności od tego, żeby szukać, od tego, żeby znajdować i od tego, żeby za każdym razem wiedzieć, czego się chce. Popatrzcie, postać dobrego pasterza, którą jest Jezus Chrystus, nie jest postacią, która ma nas uspokoić albo usprawiedliwić naszą miernotę lub nieumiejętność rozeznawania. Postać dobrego pasterza Chrystusa jest przede wszystkim tym, że my mamy go naśladować. My musimy się nauczyć przez niego przechodzić. To on jest dla nas podstawowym wzorem. Ale kiedy patrzymy na tą Ewangelię dobrego pasterza, który jest bramą, przez którym trzeba przejść i który jest głosem, którego my owce mamy rozpoznać, tak naprawdę ta Ewangelia jest Ewangelią o moim wewnętrznym wyborze, gdzie ja muszę się zastanowić, za kim podążam, kto dla mnie jest najważniejszy i kogo w swoim życiu tak naprawdę chcę słuchać. Nie ulega wątpliwości, że my na początku zawsze jesteśmy pewnego rodzaju egoistami. Nie musimy się oszukiwać. Na początku my myślimy zawsze, jak zabezpieczyć własne potrzeby. Co zrobić, aby to, co ja mam yy, mieć zaspokojone, było mi dane. Musi przejść pewnego rodzaju etap dojrzałości, żebym ja się mógł otworzyć na drugiego, żeby nagle ten drugi stał się dla mnie ważny. Ale z tym drugim też mamy pewnego rodzaju problem. I ten problem nazywa się także czasem, kiedy nie widzimy, że drugi nam oddaje to, co byśmy my chcieli od niego uzyskać, jakoś się rozproszamy, dezmotywujemy i potrzebujemy głębszej motywacji, aby można było jeszcze lepiej służyć temu drugiemu. Nie ulega wątpliwości, że tym, co tak naprawdę nam pomoże w służbie drugiemu człowiekowi, jest niewątpliwie wartość, którego musimy poszukać. Kiedy patrzymy na Ewangelię dobrego pasterza, na Ewangelię o Chrystusie, który jest bramą, przez który każdy z nas powinien przejść, to jest tak naprawdę Ewangelia o moim wyborze wartości, poprzez które chcę lepiej służyć. Czasem ta Ewangelia jest bardzo brutalna, bo pokazuje mi, że ja jestem egoistycznie nastawiony do rzeczywistości, ale to też ma swoje dobre strony, bo ja wiem, gdzie muszę się poprawić. Ja wiem, jaką drogę muszę przejść. Jeśli ja chcę tylko służyć drugiemu, ale nie wiem, wokół czego chcę tą służbę zbudować, to też wiem, co bym w moim życiu chciał. Popatrzcie, moi drodzy, Ewangelia o dobrym pasterzu jest Ewangelią, która ma mnie prowadzić do osobistego wyboru. Najpierw muszę zobaczyć własne pragnienia. Potem zobaczyć, wokół jakich wartości chcę zbudować tą moją służbę. I na końcu muszę popatrzeć i zawalczyć o moją wolę, aby mi się chciało chcieć, abym chciał dalej walczyć. Moi drodzy, niech nas ten obraz dobrego pasterza i dobrej owczarni nie uspokaja.
Chciejmy wymagać od siebie. Chciejmy poszukiwać. Nie chciejmy usprawiedliwiać naszego niechciejstwa i naszych małości, ale zawsze próbujmy naśladować tego, który jest najważniejszy, czyli Jezusa Chrystusa, bo to On jest bramą, to On jest najważniejszym wyborem i to On pomoże mi, jak dokonać głębszych i lepszych wyborów w moim życiu osobistym, w moim życiu rodzinnym, w moim życiu zawodowym, społecznym, zakonnym. Chciałbym Wam życzyć, aby niedziela Dobrego Pasterza była niedzielą otwarcia oczu. Otwarcia oczu na wartości, poprzez które chcę służyć. I niech tak się stanie. Amen. Wszystkiego dobrego.